Siema, to ja. Dzisiaj zagramy sobie w tą gierkę. I teraz nie mogę dotknąć koloru żółtego, więc nie mogę tam w ogóle przejść. Tutaj i tutaj nie mogę tego dotknąć. I tego Game Passa. Okej. Przejdźmy sobie to. Okej. I tutaj dostaniemy taką chyba nagrodę. A nie dostałam. No, no bo ja to wcześniej grałam i chyba zebrałam. Okej. Tutaj mamy wodę, możemy ją dotykać. Jest spoko. Możecie też sobie w nią zagrać, jak chcecie. Czy ją znacie? Czy wgraliście w nią już kiedyś? Lub przed chwilą? Napiszcie w komentarzach. Ok? No to dobra, spróbujmy. Tutaj za dwie minuty powinniśmy dostać zmianę kolorów, więc pograjmy sobie teraz do tego czasu. Ok. No i tutaj może spróbujemy przejść jedno z tych obbi. Tu będzie dość ciężko. A co się stało? A chyba dotknęłam tych kwiatków. Uwaga, przechodzę bez skakania. I udało nam się. Bez skakania w ogóle. To akurat, akurat to było bardzo łatwe. Nie musieliśmy nawet skakać. Okej. Za chwilę dostaniemy zmianę kolorów.
Chodźmy sobie do tego domku tutaj i sprawdźmy sobie coś. Ten domek jest pusty. Tylko tutaj jest ranking tak podarowań, robuxów. Okej. Tutaj mamy piasek. Nie mogę na ten piasek wejść. Szkoda, bo tu jest plac zabaw. A tu jest jeszcze jakieś sekretne coś. Czy ja to zebrałam? Chyba zebrałam. No, zebrałam. Bo mi się nie wyświetla, nie wyświetla nagroda. Okej. Powinniśmy dostać... O, już za chwilę. Za pół minuty. Uś... Ej. Okej, usiądźmy sobie tutaj. Osiem ma baconek czarny. Co ode mnie chcesz? A, on, on nie może dotykać zielonego. A ten żółtego tak jak ja. Fajnie. Siema. Okej, uwaga, uwaga. Dostajemy tutaj i zmieniamy kolor. Zmienia nam się. Szary. Nie możemy zmienić, nie możemy dotykać szarego. Nie wiem, jak tu przeskoczyć to. Nie wiem, jak to przeskoczyć. O, udało mi się. Nie możemy dotykać kamieni i mo- nie możemy się wspiąć na zjeżdżalnię. Słabo. Też nie możemy korzystać z placu. Hmm. Co się tu dzieje? Co wie, ale zanim dotrę do tego kortu wyścigowego, czy to nie wiem jak się to nazywa, nie pamiętam, to spróbujcie dać lajka i subskrypcję. Kto będzie pierwszy, ok? trzy, dwa, jeden. Hmm. A. Hmm. Kto wygrał? Ja czy ty? Napiszcie w komentarzach. Możecie zawsze zedytować komentarz. Możecie jeszcze coś tam dopisać. Okej.
Okej, no. Tutaj mamy górę, chętnie bym się na nią spięła. Tam jest też nagroda, ale ją też chyba z- mm, zebrałam. Ale nie mogę dotykać szarego. Chwila, sprawdzę tutaj. Za trzy minuty dopiero, ok? Okej. I nie mogę wejść do domku, bo szare są schody. Szkoda. Okej, omijamy te szare rzeczy. Chyba spróbuję po schodach się wspiąć. Tych znikających. No, nie mogę. Ciężko to trochę z tą kamerką. Okej. No to do następnego, widzowie. Pa, pa!